Siemka, witam w kolejnym odcinku Shakes and Fidget. Dzisiaj odcinek z E U czternaście, aczkolwiek będzie sporo o E U piętnaście, bo to nowy serwer, który właśnie w tym momencie wystartował. E, I na start podrzucam wam od razu kodzik, możecie go użyć tutaj właśnie u handlarza. Byle myślnik E U piętnaście, dostajecie nieśmiertelkę, gryfa, e, i bodajże lucky coinsy, także to polecam. A my zacznijmy sobie odcinek. Na początek podziękowania dla wspierających. No i tak, dzisiaj generalnie właśnie troszkę o tym E U piętnaście powiem, plus będziemy sobie klikać lochy na czternaście. Może najpierw pokażę, co tutaj mamy i wtedy postaram się to, e, jakoś gdzieś tam to klikać. Także to wygląda tak, to mamy właśnie tą karczmę sobowtórów, jakąś wieżę, e, potem ten tam, tam, no ten, te horrory, tam, tam nie pamiętam, jak to po polsku się nazywało. Więc generalnie to do klikania mamy i sobie to już zaczniemy, nagrywa się, nagrywa się. E, dobra, także tutaj zaczynamy tą karczmę klikać. E, I tak, e, właśnie dzisiaj startuje ten nowy serwer E U piętnaście. No i z tego E U piętnaście, proszę Państwa, zrobimy sobie małą serię daily, prawdopodobnie dziesięciodniowe. Mam nadzieję, że uda mi się to, e, ogarnąć. Także codziennie będzie jak-, jakiś odcinek. Godziny mogą być różne, bo to zależy od dnia, jak tam dam radę się wyrobić. Też te pierwsze dni, e, to z reguły awkę w większości sobie wieczorem ogarniam jak najpóźniej, tam na, na większych bonusach też w gildii i też w międzyczasie się klaser podbija. E, także generalnie prawdopodobnie powiedzmy drugiego dnia, tam jakoś wcześniej obstawiam, e, na, no w sobotę rano, e, wyjdzie jakby podsumowanie dnia pierwszego, nie? Więc tak może być jakby dzień później film z poprzedniego dnia. I w końcu to się jakoś tam wyrówna, e, i jakoś, e, bę-, będzie to na bieżąco, powiedzmy. Także no, taki jest generalnie plan, sobie zrobić daily przez dziesięć dni, to mnie zmotywuje do takiego dobrego, mocnego startu, e, żeby pilnować tam wszystkiego i sobie coś nagrywać. Te odcinki raczej nie będą jakieś turbo długie, też zależy, czasami jest więcej klikania, czasami mniej, e, ale generalnie też sporo na Twitchu będziemy działać pewnie, więc jak ktoś na live chce, to zapraszam, e, na Twitcha, link w opisie będzie standardowo. E, no i tak to właśnie wygląda, nie? Także daily będzie druidem, E U piętnaście sobie gramy, e, long term, także zobaczymy, co tam uda się podziałać na tym serwerze. Gildię mam bardzo fajną, e, ale to myślę, że o gildii więcej w pierwszym odcinku powiem. E, I no, także tak to mniej więcej wygląda. E, Jak mi się coś jeszcze przypomni na temat E U piętnaście, to wam dam znać, e, a na ten moment wracamy już tak do tej czternastki. Bo generalnie, jak chodzi o czternastkę, mam tutaj bardzo fajnego gemika, boski beryl oczywiście, czterysta osiemnaście, e, tylko ja go sobie podmienię z brońką od razu, nie? Także to jeszcze za chwilkę. E, A tu sobie jeszcze zrobimy teraz, bo widzę, że mogę ten dom, jak on się nazywa, dom strachu, no właśnie. Miałoby to sens. dwadzieścia sześć milionów za przeciwnika pierwszego mamy, no dobra, nie jest jakoś tam dużo tego expa, na niego jest trzy procent, ale jak jego zrobimy, to polecimy sobie do piątego przeciwnika aż, nie? Także, y, dosyć sporo Także próbujemy sobie tą sztućcową głowę maga oczywiście pokonać. A może zanim to, to jeszcze sobie tutaj władujemy troszkę w statystyki, no bo tutaj golda mi się troszkę zbierało. Teraz mamy ogólnie eventy pupili, nie pupili, wszystko jest generalnie. Eventy bardzo fajne się trafiły ten weekend. Gdzie ten tom strachu? Tu. Oj, zrobiłem tego sztućka przypadkiem. Byłem to gitara. To teraz yy, możemy do tej piątki dolecieć sobie bez problemu. I dwieście dziewięćdziesiąty poziom siedzi. Na trzysetnym poziomie bodajże jest kolejny pakiet. E, dobra, tę piątkę jeszcze robimy, git. E, jakiś epic wleciał, chyba ten pas, no on jest generalnie kiepski. Tutaj też poleciało coś takiego. No tutaj premia do punktu życia trzy procent, fiu, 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 to mi się podoba, nie? Dobra, bierzemy oczywiście. E, klejnot usuwamy, wymieniamy. Jak tu wygląda mój stan klejnotów? E, dobra, tutaj wszyscy mieli, więc jest e, w miarę ok. Co tu jeszcze mam z itemki? trzysta dwadzieścia pięć ogólnie, więc raczej to nikomu się nie przyda za bardzo. Dokładnie, czyli to mogę sobie od razu do toalety, to akurat ze strefy światła, był epic. I tu widzę fajny pierścień, tutaj na wszystkie cechy był, także zdecydowanie fajnie to będzie sobie podmienić. To do rozmontowania, bo w toalecie już było. I tak samo to chyba, bo na wszystkie cechy, także to się nie przyda. To na sel, to na sel i gitara, także tak to się prezentuje na ten moment. pięć milionów mam. Dobra, może taki przegląd pupili sobie zrobimy, jak to wygląda wszystko. Tutaj karmimy Lila Rysia, co się udało złapać. I na razie więcej do złapania chyba nie mam. Piątkowa noc. Ej, w sumie dzisiaj jest piątkowa noc. Ciekawe, czy nie będę pamiętał. Tutaj sobie karmimy mm, właśnie ptasia. No i pewnie tam mam parę pupili niepołapanych. To jest sobota, tutaj niedziela, muszę kurczę tego przypilnować. I tutaj wykijadło, kurczę, znowu czwartek ominąłem. Wczoraj na streamie mi się przypomniało, także standardowo za późno. No i nie wiem, szczerze zacznę karmić sobie tego kamulaka, którego mam po prostu. I zobaczymy, no bo tutaj kolejny, do kolejnego czwartku muszę poczekać, więc to troszkę jest. Ale dzisiaj jak chodzi o ogień, to mogę sobie złapać tego Infernixa, więc ja go tam będę próbował łapać. I zobaczymy, jak to będzie. Dobra, to nakarmione to, to jeszcze sobie rekina karmię. Ja ogólnie karmię z reguły po kilka tych, bo tych jedzonek jest sporo, więc tak to u mnie wygląda generalnie. A taki sobie też, też od razu załatwimy. I dobrze, teraz myślę, że sobie poszukam nowej brońki, bo tam parę poziomów ogólnie podbiłem. Tutaj w ogóle jak jest plecak zamknięty, są takie graficzki. Na nie mm, jakoś uwagi większej nie zwróciłem nigdy. Ale no, wracając, tutaj w ogóle by się przydało mieć ekwipunek pod jakość przedmiotu, także też może znajdę sobie. No i generalnie jak znajdę coś fajnego, to wam tam znać. No i dobra, jakoś długo to nie zajęło. Mamy brońkę taką, plus trzydzieści pięć średnich, plus sześćdziesiąt sześć zręczności i tutaj mamy runkę też od błyskawic dziesięć procent, także generalnie jest spoko, rozrzut bardzo podobny.
Także generalnie e, też tutaj na tym nie tracę nic. E, dodaję sobie oczywiście miejsce na klejnocik, pyk. E, no i teraz mogę tego beryla sobie odzyskać, nie? Dlatego chciałem też tą brońkę sobie ogólnie wymienić, e, a nie tutaj tego samego beryla zamieniać, bo tak to mam dwa klejnoty cały czas. E, no i poszukam sobie oczywiście najsłabszego gema, bo najlepiej za najsłabszego oczywiście wymienić. E, no i tu będzie ten trzysta pięćdziesiąt jeden tutaj w czapie, także to sobie podmieniamy. Tu mam jeszcze trzysta pięćdziesiąt osiem, ale to pewnie zostawię sobie też do jakiejś podmianki. I teraz tak, na pewno trzeba tutaj czar do wiedźmy. Konkretnie to. I zobaczmy w ogóle, czy wszyscy mają. Mają, dobra. Golda w ogóle mi nawet starczyło na tą broń, bo tak na tym się nie zastanawiałem, ale wszystko tutaj stykło. Dobra, brońkę oczywiście ulepszamy, możemy razy sześć, tak jak jest reszta ekwipunku. I jeszcze mogę jedno ulepszenie zrobić, no to dajmy sobie na przykład to. I dobra, dwieście czterdzieści zręczności dodatkowo. No i dobra, po zmiance broni mamy procenty takie, także jeszcze coś tutaj do klikania na pewno się znajdzie, więc przechodzimy od razu do lożku. Kończymy na początek matkę smoków robimy. jedenaście procent, także bardzo ładne procenty, nic tylko klikać. Proszę bardzo, smoczy adept, osiągnięcie wleciało. Epic oczywiście kiepski, ale no to tak raczej już standardowo, jak chodzi o takie lożki. Tu portal gildii mogę dobić w ogóle. Dobra, dobijmy go. Tutaj pupil. I wracamy dalej. Kolejne w kolejności to oczywiście wieża jest. Tornado, przypominam, tutaj zostaje na jedynce cały czas. Więc jak bez tornada, kurczę, jest nawet całkiem, całkiem. Dobra, jedna wieża zrobiona. Zobaczmy od razu, co, co dostaliśmy. trzysta siedemdziesiąt hełm. No, spory upgrade, spory upgrade, więc koniecznie trzeba sobie zamienić na szybkości. Dobra. I lecimy dalej. Szkoła magii, tak, także magicznie troszkę teraz. Fałszywiusz. To akurat na maga. I tu w ogóle teraz trzy piętra robimy ze szkoły, także zostajemy troszkę w miejscu na chwilę i być może po nich będzie poziom. Zaraz zobaczymy. Po, po trzech przeciwnikach to troszkę sporo. No i dzisiaj generalnie tak jeszcze mogę od razu powiedzieć, że będzie odcinek jakoś później trochę. Taki ten odcinek nagrywam dzisiaj wcześniej w piątek, a później będzie taki, który nagrywam pewnie tam koło siedemnastej, osiemnastej, jakoś przed live'em po prostu, czy tam też w trakcie startu serwera, gdzie sobie tam no, robię te podstawowe ulepszenia i tak dalej, plus jeszcze tam może klaserka sobie troszkę podbiję, no zobaczymy. I generalnie dzisiaj też live będzie właśnie koło godziny dwudziestej, dwudziestej pierwszej. To już tak wiecie, później, gdzie będziemy faktycznie cisnąć tam sobie do północy prawdopodobnie. I później, co dalej? W sobotę mnie ogólnie nie ma, prawie cały dzień, więc kurczę, nie wiem, czy nie zrobić odcinka po północy. Nie wiem właśnie, o której w tą sobotę wrócę, tak wiecie, żeby się na pewno wyrobić z tym wszystkim. Chociaż aż tak późno chyba nie wrócę.
Dobra, to może dam radę wieczorkiem, ale no prawdopodobnie w sobotę też będzie jakoś tam wieczorem streamek. Także generalnie Twitcha, YouTube'a możecie teraz śledzić, bo powinno się dużo ogólnie dziać. Studia dopiero od października, więc trzeba jeszcze te dziesięć dni <laughs> wykorzystać. E, dobra, po Hemoridorze co mamy? Mamy wieżę dziewięćdziesiątkę, także chodźmy do wieży. dziewięćdziesiątka, no dzisiaj trzyset, trzysetnego na pewno nie wbijemy, nie? To jest jakby tutaj e, oczywiste. E, plus szesnaście, ale jest czterysta pancerza więcej, runka też jest git i tu mi wskakuje więcej mm, właśnie pancerza, także podmianka zdecydowanie. Z pozostałych itemów chyba nic ciekawego jako tako nie ma. E, tutaj pod zręczność, no dokładnie to samo, e, także tego nie ruszamy. E, I dalej, no dalej są procenty już mniejsze, e, ale sobie przejdziemy do cyrku. Cyrk Groz, tutaj mamy na pierwszego przeciwnika, już wam mówię, jeden przecinek sześćdziesiąt procent, na drugiego cztery przecinek dziewięć, więc na drugiego jest, jest troszkę więcej. No padło to szybko dosyć, ale to też kwestia jest tego, że... Dobra, spróbujmy tego, jest poniżej jednego procenta, czy było, ale tam podmieniłem na przykład temu e, właśnie Magusiowi te itemy, więc no powinno być troszkę lepiej. Na czwartego zero przecinek siedemdziesiąt było, ale jak to wszystko tak ładnie pada, to mi się wydaje, że tam jest z półtora może, nie wiem czy aż tak, ale no. No chyba, że miałem jakiegoś gigafarta, nie? Ale no sobie popróbujemy yy, troszkę, bo z nich tutaj leci dosyć sporo expa, mi się wydaje. Ile tu mamy za tego czwartego? dwieście czterdzieści pięć milionów, no to jest już tak ładnie, nie? Także spróbujmy jeszcze tego. Ok, udało się go też zrobić. Yy, I dalej, co my tu mamy? Black Skull Fortress, czyli twierdza posąbnego czerepu. Dobra, szanse w lożkach odświeżone, proszę Państwa. No i na tego mamy jeden procent, na tego maga mamy. I generalnie no wygląda na to, że możemy sobie skończyć tą twierdzę posąbnego czerepu. Taki mam plan generalnie. I później, nie wiem czy to widzicie, jakby udało się zrobić jeszcze tych dwóch z karczmy sobowtórów, to jest po trzysta milionów expa, także to jest mega, mega dużo. Więc generalnie plan jest na ten odcinek, odcinek sobie jeszcze zrobić tą piątkę, jak dobrze liczę przeciwników, szóstkę chyba nawet. No i wtedy, kurczę, no poziomu trzysetnego wbić nie wbije, nie? Ale no byłoby generalnie mega, mega blisko. Także próbujemy tego maga, później tam jeszcze e, tego zwia-, w ogóle dziwne, że mm, na tego tam zwiadowcę w tej karczmie sobowtórów tak, takie małe procenty mam. No bo ja tutaj też gram sobie zwiadowcą, więc teoretycznie powinno być więcej. A na wojownika mam później dwadzieścia trzy, także to jest kurczę ciekawe. No ale dobrze, póki co sklepmy sobie tego maga, no mam nadzieję, że to nie pójdzie jakoś dużo grzybka. Jest procent, no tam jeden jakoś, więc no nie powinno być źle. W zapasie trochę grzybów jest.
Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, smoka udało się pokonać i teraz zabrakło miejsca w ekwipunku, także szybko musimy sobie zobaczyć, co tutaj wleciało. I wleciał nowy hełmik, który oczywiście też trzeba sobie podmienić. Tutaj plus osiemdziesiąt sekund to też będzie spory buścik. No i te procenty oczywiście się zwiększą. Brońka plus sześćdziesiąt obrażeń, fajny rozrzut, plus pięć procent jak chodzi o obrażenia od runy. Także mega, mega fajnie. Ogarniamy sobie to. Już wam powiem, że się przyzwyczaiłem do tych tutaj nowych kowali, nie kowali, więc generalnie to dosyć śmiga i jest dosyć wygodne nawet. A na początku dosyć mocno na to narzekałem. Tutaj też taki kurczę boost spory. Tyle cech, no widzicie kurczę, jak się tutaj... I tutaj jeszcze ten się udało złapać. Pierścień. No to wojownik teraz, barbar, kurde, tak się wzmocnił. Aż zazdroszczę, że moja postać takich tutaj ulepszeń nie złapała. E, dobra, te itemki oczywiście można sobie sprzedać, też tutaj na jakość przedmiotu jeszcze, jakbym szukał później broni albo coś, to lepiej sobie zostawić w sumie. Bo tą brońkę też mógłbym sobie niedługo wymienić. Ale myślę, że na pewno jeszcze tą twierdzę posępnego czerepu sobie sklepiemy do końca. E, nie ten loszek, strefa mroku to ma być. Także na pewno twierdzę mm, tutaj zamykamy do końca na tej brońce. E, no i zobaczę w sumie, który będzie poziom. E, I właśnie czy przed tą karczmą sobowtórów coś będę zmieniał, czy nie. Pewnie chwilę poszukam, jak wejdzie to git, jak nie to nie. E, bo też nie ma co na siłę wydawać pełno grzyba. No i dobra, jakie są procenty totalnie nie wiem, ale to już doklikamy sobie do końca bez sprawdzania, bo to nie ma co. Pytanie tylko, ile pójdzie grzybka. Dobra, i tutaj chwilkę później wojownik ten padł, więc lecimy dalej, tym razem smok, znowu wojownik, także procenty są pewnie podobne. No nie jest, klikamy. Dobra, smok padł i Final Balls, czyli rycerz posępnego czerepu. Też wojownik, za niego będzie jakiś epiczek, może coś fajnego. Mi tutaj najbardziej by siadła chyba jakaś epicka brońka i kurczę, nie wiem czy nie poleciała, ale chyba nie, bo tak mi się wydawało, że to jest kosa, ta domaga epicka, ale no tutaj, chociaż czekajcie, to jest strefa mroku? A, to jest strefa mroku, więc w sumie mogła być. Ale nie, to pomyliłem hmm, chyba z tym. Ale mamy brońkę taką. No ją damy Kunegundzie, bo ja sobie wymieniłem na taką. I Kunegundzie to zrobi różnicę, plus tam osiemdziesiąt obrażeń, pierścień też, pierścień. Klejnot mamy lepszy. Barbar plus trzydzieści siedem pas, fajny. Korunkę by się przydało podmienić też przy okazji. Dobra. Z tego robimy odzysk.
No i dobra, jest to ogarnięte. E, no i teraz zostało nam właśnie, no tą broń chyba sobie poszukam, odświeżę procenty i dam wam znać. Dobra, i procenty wyglądają aktualnie w taki sposób, mamy pół procenta na tego ziomka z karczmy, także od razu e, przechodzimy i zaczynamy to klepać, karczmę mamy tutaj. E, I gen-, generalnie tak, e, brońki sobie ostatecznie nie podmieniłem, bo tam nic ciekawego nie leciało. E, większych chyba tam zmian też jakichś nie robiłem, ale no po prostu zaktualizowałem to po kilku poziomach tam wcześniejszych podmiankach. E, no i tak, teraz sobie tego klepiemy. E, no i gener-, generalnie tak patrzyłem na to, że po tych dwóch przeciwnikach, e, właśnie z karczmy, e, możemy tam sobie zrobić jeszcze dwóch z cyrku. I to już nie wiem, czy będzie poziom, chyba jeszcze troszeczkę zabraknie, ale no generalnie ten trzysetny poziom jest mega, mega blisko. E, więc, e, spróbujemy jeszcze tam coś pokonać, żeby ten trzysetny poziom dobić dzisiaj. No bo jak dobijemy ten, ten trzysetny poziom dzisiaj, to byłoby fajnie, bo jak teraz ma być seria odcinków z E U piętnaście, no to z innych serwerów, e, nie będzie się nic pojawiało, to będzie taka przerwa po prostu. Mm, także fajnie byłoby dobić właśnie na tym odcinku. No ale póki co, okej, budny oszu-, oszust poleciał już teraz, więc fajnie, fajnie bardzo. I tutaj drugi też. Dobra, to już chciałem zrobić cięcie, ale widzę, że poszedł to dosyć tanio, więc, e, cieszy mnie to bardzo oczywiście. E, Epic już może mniej. Ale dobra, to sobie przejdziemy do cyrku. E, w cyrku sobie podejrzmy tylko, jak to wyglądało. E, zero przecinek czterdzieści dwa procent, więc jeszcze troszkę mniej, więc to już pewnie z cięciem. Później cztery procent, więc troszkę lepiej. No i możliwe, że będę musiał zrobić tego zero przecinek siedemdziesiąt osiem. Ewentualnie, wiecie co, bo tutaj mam jeszcze się troszkę zbierało w podziemiach jako gdzie przygodomat. Możemy to sobie odebrać. Nie wiem, czy osiągnięcie już robiłem na tym serwerze, czy nie. Zaraz się dowiemy. Więc tak, wylatuję troszkę expa i troszkę golda. O, osiągnięcie, więc też troszkę do statystyk bonus mały. Więc spoko. Eee, tak, tutaj sobie zamieniamy teraz, bo to tylko na przygodomat. E Q było. No i tak, klikam sobie troszkę w to H P, może troszkę w tą intę damy, resztę golda. No i mam nadzieję, że to jakoś pójdzie, nie? dwieście dziewięćdziesiąty ósmy poziom. Troszkę tego expa mam. No, z dwóch poziomów z cyrku może akurat zobaczymy. Jak nie, to jeszcze jest awki trochę, więc no, generalnie ten trzysetny powinno się udać, e, dzisiaj wbić. Dobra, strefa mroku, cyrk i lecimy. Dobra, i żongler został pokonany, nie poszło na niego dużo grzyba, około tam pięćdziesięciu, no dobra, że troszkę więcej, ale no generalnie tak dosyć, dosyć sensownie. No i teraz mamy przeciwnika tutaj, na którego było cztery procent, więc tutaj może z wami już pogadam, bo powinno pójść szybciej. E, I generalnie pozdrowionka dla Bezosa, tutaj na Discordzie przed chwilą gadaliśmy. Także pozdrowionka Bezos, trzymaj się ładnie. Specjalnie dla fana, pozdrowienia. E, a my co tutaj mamy? Klapki bez guścia. Wyglądają spoko, plus sto jedenaście cech, mega fajnie, mega fajnie. E, premia do punktów życia jeden procent, to nie jest aż takie cool, że tak powiem. Więc trunki może nie będę podmieniał. E, nie rozmontuj, tylko odzysk.
Pyk, pyk, a runkę mogę w sumie sobie na szybko tak o znaleźć, żeby nie był stratny. Zobaczmy, czy poleci jakieś H P, czy nie poleci. Już chyba nawet trzy procent mogę mieć te runki. Tam chyba wojownik jakiś item dzisiaj dostał właśnie z runką na trzy procent H P. Eee, to ale typowo na złość nic nie poleci pod H P. Bo po co? No i tak, co, do poziomu jeszcze troszeczkę brakuje. Jeszcze jeden poziom z tego cyrku bym musiał zrobić. Jak zrobię ten jeszcze jeden cyrk, no to już będziemy w domu yy, i ten trzysetny poziom będzie wbity. Dobra, mamy runkę na H P, trzy procent, a golda nie mam, no tak, typowo, typowo. E, z czego to sobie ogarniemy? Z tego epika weźmy sobie. Dobra, pyk, e, zamień runy i to sobie rozmontujemy. E, dobra, także idziemy do cyrku. Ostatni przeciwnik na dzisiaj, proszę Państwa, żartowniś Bronek. Let's go. No i proszę Państwa, mamy to. Na niego poszło z trzydzieści grzybków, może bodajże, także też szybko. I jest trzysetny poziom wbity. To oznacza oczywiście wierzchołek góry lodowej, no bo jak wiemy w tej gierce to trzysetny poziom to jest nic, można dosyć szybko go wbić. E, także cel spełniony, nie spodziewałem się, że dzisiaj się uda, jestem bardzo zadowolony. E, I w gildii to jestem jako trzecia osoba bodajże z trzysetnym poziomem, tak, trzecia osoba z trzysetnym poziomem. Także kolejny odcinek znowu się udało bić około dziesięciu poziomów, więc generalnie bardzo, bardzo fajnie to idzie. Przez weekend teraz poluję na te pupilo, które mówiłem, dzisiaj mam do złapania tego kiciura. E, tutaj potem sobota, niedziela, dwóch ze światła. I potem myślę, że kolejny odcinek z czternastki wleci właśnie po tym maratonie z E U piętnaście. Także ja Was jeszcze raz zapraszam do obserwowania kanału, zostawcie łapkę w górę, jak nie zostawiliście subskrypcję i zapraszam na Twitcha. Z E U czternaście to na tyle dzisiaj, dzięki za oglądanie, siemano.